Wojennik TV to kanał, na którym pojawiają się materiały traktujące o różnych rodzajach gier. Ale czy można powiedzieć, że jest to kompletny kanał w sytuacji, w której do tej pory nie ma jeszcze recenzji podstawowej, najważniejszej gry wojennej, jaka kiedykolwiek się pojawiła? Nie do końca, ale dzisiaj zamierzam to zmienić. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Są takie gry, które traktowane są jako klasyki, jako ojcowie chrzestni gatunku, jako gry, bez których nie wyobrażamy sobie istnienia naszego hobby. W przypadku gier wojennych jest taka gra, która do tej pory jeszcze nie pojawiła się na Wojennik TV, ale dzisiaj chciałbym to zmienić, tym samym sprawiając, by kanał stał się wreszcie kompletny. W związku z tym z olbrzymią przyjemnością chciałbym Was zaprosić dzisiaj do obejrzenia recenzji gry Wojna, gra karciana. Wojennik TV bez gry Wojna to nie mogło się udać i mimo że nieco czasu zajęło, zanim ten materiał powstał, to wreszcie mam okazję to zmienić i uzupełnić swoją bibliotekę materiałów. Dlaczego dopiero teraz? Cóż, Wojna jest grą tak głęboką, tak złożoną, iż wymagała ona należytego ogrania. W związku z tym teraz, po 40 latach testów, jestem zdania, że mogę już podzielić się z Wami jakimiś pierwszymi wnioskami na temat tego, jak gra Wojna karciana sprawdza się w praktyce. A więc pokrótce chciałbym dzisiaj Wam opowiedzieć o tym, jak wyglądały podstawowe założenia mechaniczne, a później zaprosić Was do podsumowania i opowiedzieć o swoich przemyśleniach, czyli pokusić się o podsumowanie i wymienienie tego, co uważam za mocne strony tego klasyka, a co można byłoby potraktować jednak jako nieco słabsze. Problematyczne wydaje się wskazanie autora gry Wojna, gdyż niestety pomimo intensywnych poszukiwań nie znalazłem informacji na temat tego, komu zawdzięczamy ten majstersztyk. Wiemy natomiast, że jest to tytuł, który świetnie sprawdzi się w gronie od jednego do, no właśnie, do nieskończonej liczby graczy. Jednocześnie czas rozgrywki wyniesie od kilku minut, także do nieskończoności. Czyli dzisiaj gra monumentalna, gra, w którą w praktyce moglibyśmy zacząć grać i nie skończyć w nią grać nigdy.
Ale nie to dzisiaj będzie przedmiotem mojej refleksji, bowiem w trakcie podsumowania trochę wniosków na temat tego, jak ta gra generalnie się sprawdza, do kogo jest adresowana. Nie przedłużając więc, wpierw zapraszam Was do środkowej części materiału, gdzie chciałbym pokrótce omówić nieco, jak wyglądają komponenty, z jakich będziemy korzystać i podstawowe założenia mechaniczne tej gry. Oczywiście nie będę koncentrować się na wszystkich strategiach, na wszystkich otwarciach, na wszystkich możliwościach, jakie ta gra niesie, tylko kilka zdań na temat tego, jak wyglądają zasady mechaniczne. Zapraszam w związku z tym do tej części, a później, jak wcześniej deklarowałem, podsumowanie. Do rozgrywki w wojnę potrzebujemy jednego bardzo istotnego rekwizytu. Tym rekwizytem jest talia kart. Standardowo gramy z wykorzystaniem 52-kartowej talii, ale jeśli ktoś ma na przykład talię od dziewiątek, to równie dobrze może zagrać w wojnę, korzystając z talii od dziewiątek. Wtedy gra będzie po prostu nieco mniej wymagająca intelektualnie. Nie ma też przeciwwskazań, żeby na przykład wymieszać ze sobą 2, 3, 14, 700 talii i grać utworzonym w ten sposób stosem. Jeśli gramy jednakże jedną talią, to zasady będą banalnie proste. Mianowicie każdy z uczestniczących w rozgrywce graczy powinien dostać losowo taką samą liczbę kart. Następnie, gdy gracze już mają przydzielone karty, to, co istotne, nie mogą ich w żaden sposób podglądać, nie powinni sprawdzać zawartości swojej talii. W momencie, gdy już gracze są gotowi do rozgrywki, to odsłaniają po wierzchniej karcie z góry talii. I teraz to, co następuje, to pierwsza bitwa w ramach toczonej wojny. W ramach tej bitwy sprawdzamy starszeństwo kart. Gracz, którego karta jest warta więcej, czyli jest mocniejsza, a więc posiada więcej oddziałów biorących udział w wielkim starciu pomiędzy tymi siłami, zgarnia całą pulę i zdobyte w ten sposób karty umiejscawia pod swoją talią. Tak rozgrywana jest pierwsza bitwa. Po czym rozgrywamy drugą bitwę, w której to ponownie siły przeciwników w epickim starciu próbują się unicestwić, ale tylko ta, która jest silniejsza, bierze górę, w ten sposób zasilając armię prowadzącego ją gracza. W ten sposób gramy do momentu, aż któryś z graczy zdobędzie komplet kart, czyli pozbawi wszystkich przeciwników wszystkich kart, jakie ten posiadał w talii. Ale jeszcze jest drobny niuans. Mianowicie momentami może dojść do sytuacji, w której odsłonięte karty okazują się być tej samej wartości, a więc dojdzie do tytułowej wojny. Jeśli dochodzi do tytułowej wojny, to jak łatwo się domyśleć, kiedy obie armie próbują się unicestwić, okazuje się, że są podobnych rozmiarów, podobnej siły i żadna z nich nie jest w stanie pokonać armii przeciwnej. Wtedy, aby rozstrzygnąć tak powstałą wojnę, należy zastosować zasady specjalne stanowiące najtrudniejszy element mechaniczny wojny. Mianowicie każdy z graczy powinien dobrać po jednej karcie z wierzchu swojej talii, Umiejscowić na zagranych kartach w sposób niejawny i następnie odsłonić jeszcze po jednej karcie. Kiedy to następuje kolejna bitwa między siłami, jedna z tych sił okazuje się być zwycięska i ta armia zgarnia całą pulę, włącznie także z kartą, która okazuje się być na przykład czasami cennym waletem. Więc wojna jest momentem bardzo ekscytującym, momentem, gdy dochodzi do ostatecznego starcia między graczami. Warto też powiedzieć o tym, że występuje trochę wariantów rozgrywki, między innymi na przykład wariant, w którym poza rozstrzygnięciem konkretnego pojedynku gracz przegrywający musi zapłacić jeszcze górną kartę jako fant, dorzucając ją przeciwnikowi. Może być też tak, że korzystamy z jakichś dodatkowych zasad opcjonalnych, które jeszcze bardziej mają zdywersyfikować rozgrywkę. Tak wyglądają podstawowe założenia mechaniczne tego niezwykle interesującego tytułu. Zapraszam teraz do końcowej części materiału, bo chciałbym powiedzieć Wam, jak wyglądają moje przemyślenia z rozgrywek w wojnę i moje doświadczenia bazujące na 40 latach rozgrywek w ten tytuł. Na początku tego podsumowania chciałbym rozprawić się z pewnym mitem. Mianowicie krąży czasami opinia, że wojna gra karciana nie jest grą wojenną. Ale jakże można byłoby nie kwalifikować wojny do gier wojennych, skoro w swojej nazwie ma słowo wojna? Tego się po prostu zrobić i obronić nie da. W związku z tym wojna jest jak najbardziej grą wojenną, grą, która, jak powiedziałem na samym początku tego materiału, jest ojcem chrzestnym wszystkich gier wojennych, grą, po którą sięgała niezliczona liczba projektantów czerpiących inspiracje z tego klasyka. Teraz chciałbym powiedzieć, jak wyglądają moje przemyślenia po ponad 40 latach ogrywania wojny, kiedy już poczułem, że mogę podzielić się z Wami wnioskami na temat tego, co uważam za mocne, a co za słabsze strony tej gry. Niewątpliwie jedną z najmocniejszych stron wojny jest fakt, że jest to gra z bardzo niskim progiem wejścia. Gra bowiem może być bardzo szybko wytłumaczona i następnie dosyć poprawnie zagrana mechanicznie nawet przez planszowego neofitę. Mimo wszystko wojna oczywiście nie jest grą aż tak trywialną, jak można byłoby na pierwszy rzut oka wywnioskować z opisu zasad. Jest to gra z ogromną głębią, z ogromną dynamiką rozgrywki i co za tym idzie, gracz, który dobrze poznał tajniki wojny, wie, jak mogą wyglądać otwarcia, jak należy rozgrywać podejście do wojen, będzie miał przewagę nad graczem początkującym. Ale ta przewaga na przestrzeni rozgrywania kolejnych lew powinna się mimo wszystko zacierać. Druga sprawa jest taka, że gra fenomenalnie się skaluje.
Mało jest tytułów, które tak świetnie chodzą zarówno w gronie 2, 3, 4 osobowym, które mają tak fantastycznie pomyślany tryb solo, nie odejmujący ze swojej rozgrywki i ze swojej frajdy w zasadzie niczego, co gra posiada w trybie wieloosobowym. Mało tego, gra skaluje się do nieskończoności. To znaczy, że będzie chodzić tak samo, wykorzystując tę samą paletę zasad, kiedy gramy w dwie osoby, jak i w 7 miliardów 286 milionów 342 627 osób. Ta gra będzie w związku z tym tak przystępna, że równie dobrze moglibyśmy pomyśleć o tym, aby zorganizować rozgrywkę, w której uczestniczyć będzie cała ludzkość. Ale tu pojawia się pytanie, czy w wojnę zagramy wyłącznie z ludźmi? I odpowiedź brzmi nie. W wojnę śmiało możemy zagrać także z komputerem, z drzewem, z cegłą, z taboretem, ze stołem. Wystarczy, że temu obiektowi, który mimo wszystko należy do świata natury nieożywionej lub też ożywionej, jeśli gramy z drzewem, krzewem, kwiatem, przydzielimy jego własną pulę kart, a później będziemy odkładać karty, odsłaniać karty w imieniu tego obiektu. Więc jest to gra fenomen, bo gra, która nie wymaga do tego, aby móc bardzo dużą frajdę czerpać z rozgrywki, nie wymaga tego, żeby mieć żywego przeciwnika. Ba, możemy nawet pokusić się o analizę tego, co by się zadziało, kiedy taboret zmierzy się z ręcznikiem. Czyli możemy grać na dwa boty i wtedy człowiek będzie wyłącznie obsługiwał obie talie, obserwując w praktyce, jak wygląda pojedynek tych dwóch nieożywionych elementów. A więc gra fenomen, jak powiedziałem, bo pozwalająca na rozgrywkę i to z wykorzystaniem kompletu mechanizmów i zachowując jednocześnie klimat całej batalii, zarówno w gronie żywych osób, jak i również z wykorzystaniem wszystkiego, co mamy w naszym otoczeniu. Jest to więc gra niesamowicie rozbudzająca, pobudzająca wyobraźnię. I tu przechodzimy do kolejnego mocnego elementu wojny, mianowicie do elementu storytellingowego i klimatu. Grając w wojnę będziemy czuć, jakbyśmy toczyli permanentną batalię. Zarówno batalię z naszym przeciwnikiem, jak i z samym sobą. Bowiem wojna jest grą uczącą cierpliwości. Jest grą, która uczy jednocześnie konsekwencji i także umiejętności skupienia uwagi na różnych elementach, bo wielokrotnie już zdarzało mi się grywać wojnę, obserwować także grających wojnę, którzy przy tej samej okazji realizują zupełnie inne czynności, a więc mechanicznie jedną ręką odsłaniają karty, zgarniają lewe, czasami rzeczywiście angażują drugą dłoń w celu przetasowania kart, ale w celu ponownego wzięcia kart, nie przetasowania, wzięcia ponownie kart i jednocześnie robią coś innego, a więc jest to gra, w którą możemy zagrać nie tylko koncentrując się w pełni na rozgrywce, ale także realizując inne zadania. Pod tym względem wojna też należy do bardzo specyficznej kategorii gier, które pozwalają na czerpanie frajdy z rozgrywki i jednoczesne angażowanie w realizację innych zadań.
Powiedziałem o klimacie. Gra niesamowicie pobudza wyobraźnię, gra ma niesamowity klimat, zwłaszcza jeśli wczujemy się w atmosferę toczonych bitew. Możemy wyobrazić sobie bowiem sytuację, w której nie dość, że siadamy do rozgrywki, to puszczamy jeszcze ścieżkę dźwiękową z jakimś klimatycznym akompaniamentem, na przykład z jakąś muzyką z Walecznego Serca albo z Szeregowca Ryana i walczymy z przeciwnikiem, tocząc epickie starcia, czasami również z wypiekami na twarzy, obserwując, jak dwaj królowie toczą bój, krzyżując miecze. Mało gier oferuje tak duże emocje. Kolejna sprawa jest taka, że gra cechuje się bardzo wysokim poziomem interakcji. W trakcie rozgrywki wojną będziemy bowiem często rozmawiać z naszym rywalem, będziemy próbowali także blefować, szachować go i próbować go przechytrzyć, zagrywając karty i wmawiając mu na przykład, że trójka jest jednak czwórką. W wojnie będzie więc, jak to w tej prawdziwej wojnie, bardzo dużo psychologii. Będzie także dużo prób wpłynięcia na przeciwnika, trochę dyplomacji. Gra w związku z tym toczyć się będzie nie tylko na samym stole, ale i momentami nad stołem lub nawet pod stołem. To znaczy, że jest to gra o wielu płaszczyznach, z których tylko ta jedna warstwa mechaniczna jest na pierwszy rzut oka widoczna. Ale ci, którzy dłużej siedzą w tym hobby, ci, którzy częściej grali w wojnę, wiedzą, że wojna ma też kilka innych płaszczyzn i warstwa psychologiczna jest również niesamowicie istotna. Warto powiedzieć o decyzyjności, bo wielu ludzi twierdzi, że wojna jest grą pozbawioną większej liczby decyzji do podjęcia, ale nic bardziej mylnego. Pytanie na przykład, którą ręką odsłonimy kartę, lewą czy prawą? To przecież ma ogromny wpływ na to, jak będzie wyglądać późniejsze zmęczenie naszych nadgarstków. To ma ogromne przełożenie na nasze zdrowie fizyczne, naszą kondycję psychiczną. Decyzja o tym, czy kartę odsłaniamy przed przeciwnikiem, czy po nim, też jest bardzo ważna i to jest właśnie element wojny psychologicznej, o której powiedziałem przed momentem. Fakt, czy tę kartę pokazujemy górą, czy dołem, bo przecież na przykład w niektórych taliach figury mogą być ukierunkowane, mogą być tak pokazane na kartach, że tylko jedna część jest traktowana jako góra, druga dół. Czy nasz przeciwnik rozezna się w tym, że widzi właśnie waleta, a nie damę? To też jest element wojny i pewnych zagrywek, po które sięgać będą bardziej doświadczeni gracze. Wreszcie wypada powiedzieć, że wojna jako ojciec chrzestny gier wojennych wprowadziła także do naszego hobby jedną gigantycznie nowatorską mechanikę. Mechanikę deck buildingu. I nie dajcie sobie wmówić tym, którzy twierdzą, że to Dominion wprowadził deck building, że to kolekcjonerskie gry karciane wprowadziły deck building do naszego hobby. Przecież to właśnie Wojna, gra karciana, jest pierwszą grą deck buildingową w historii.
Nigdy nie zagracie rozgrywki z wykorzystaniem tych samych kart. Zawsze będziecie mieli inny układ kart w talii, a nawet jeśli zdarzyłoby się, że będziecie mieć podobny lub nawet taki sam, to zawsze kolejność, w jakiej te karty ustawią się w waszej talii, będzie inna. A to już od razu także determinuje to, jak różne talie możecie posiadać w trakcie rozgrywek. Co w związku z tym może stanowić słabszą stronę wojny, co może części z Was przeszkadzać. Powiedziałem o tym, że wojna jest grą cechującą się bardzo niskim progiem wejścia. Natomiast niestety problematyczny może okazać się próg wyjścia. Mianowicie w wojnę możemy swobodnie zacząć grać, nawet mając ograniczoną ilość czasu, ale po pewnej liczbie lew, w momencie gdy okaże się, że nasze talie niekoniecznie różne są pod względem objętości, bo mimo że wzięliśmy sporo kart przeciwnika, to potem zdołał je odzyskać, to po jakimś czasie może się okazać, że bitwa będzie bardzo się przedłużać, że wojna toczyć się będzie w nieskończoność, bo w praktyce w wojnę grać możemy aż do śmierci. Jest to zarówno mocna, jak i słabsza strona gry, ale dla wszystkich tych, którzy szukają gier szybkich, którzy szukają gier o wiadomym czasie trwania, wojna może być już problematycznym wyborem, bo któż z nas siadałby do rozgrywki, licząc się z tym, że będziemy musieli grać następnych 16 lat. Mało kto jest tak hardkorowym planszówkowiczem i amatorem karcianek, aby sięgnąć wtedy po grę. To wymaga jednak dużej odwagi, to wymaga dużej determinacji i biorąc pod uwagę to, że mimo wszystko w pewnym momencie ta frajda z obcowania z tym tytułem, klimat, jaki będziemy cały czas budować, storytelling, interakcja, rywalizacja, mogą mimo wszystko okazać się nie na tyle atrakcyjne i absorbujące, ażeby poświęcić aż tak duży szmat naszego życia w rozgrywkę tylko w jeden tytuł. Druga kwestia, która może być problematyczna, to jest moim zdaniem nieco zbyt małe zróżnicowanie oddziałów, z jakich będziemy korzystać w trakcie partii. Bo przypomnę, wojna jako gra wojenna wykorzystuje oczywiście oddziały. Mamy w związku z tym króla, mamy waleta, mamy 10, mamy dziesiątkę, która może być interpretowana jako 10 pułków, jako 10 szwadronów, jako 10 samolotów. To wszystko zależy od naszej inwencji i od tego, na co umówimy się z rywalami. Ale mimo wszystko zróżnicowanie oddziałów po jakimś czasie może zacząć być zbyt małe. I wtedy warto jest sięgnąć po jakieś dodatkowe zasady, być może po jakieś rozszerzenia, na przykład po dodatkowe talie wydane przez inne wydawnictwo, które będą różnić się sposobem wydania, grafiką, choć w praktyce będą w dalszym ciągu oddawać te same oddziały. Wtedy na zasadzie jakiejś nadbudowy, dodatkowej opowieści, którą możemy snuć z przeciwnikiem, wojna powinna nabrać dodatkowych kolorytów.
Podsumowując, Wojna, gra karciana, ojciec wszystkich gier wojennych, ojciec deckbuildingu, gra niewątpliwie innowacyjna, gra niewątpliwie przełomowa, bardzo istotna z punktu widzenia naszego hobby. Gra, która wychowała całe pokolenia wargamerów, ale i również planszówkowiczów, amatorów gier karcianych. Klasyk, który trzeba poznać, w który trzeba zagrać i w przypadku którego należy liczyć się z tym, że będzie to tytuł, który będzie nas później przez całe życie prowadził za rękę przez świat gier planszowych. Polecam każdemu, każdy z Was powinien zagrać ten tytuł chociaż raz i wyrobić sobie własne zdanie, aby wiedzieć, z czego wynika fenomen tej gry. To była recenzja Wojny gry karcianej. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego filmu. Zapraszam też do innych materiałów na Wojennik TV. Sprawdźcie też, co mam dla Was na Facebooku i na Instagramie. Życzę wyśmienitego dnia i do zobaczenia następnym razem.